Jest coś, od czego w stu procentach zależy Twoje życie. To jest to coś. Częstotliwość, wibracja. Ludzie wokół Ciebie, sukces, Twoja rzeczywistość. To, co się wydarza w Twoim życiu, wszystkie dobre, wszystkie złe rzeczy, jest efektem wibracji, jest efektem częstotliwości. I to jest dokładnie to, co robi ten kamerton, tylko że wytłumaczę Ci dokładnie, na jakich zasadach to działa. Powiedzmy, że jesteś w pracy, której nienawidzisz. Nie wiem, czy masz szefa, czy kolegów, czy to samo miejsce, czy to, co robisz, doprowadza cię do szewskiej pasji. Ale nie możesz z tego zrezygnować, bo masz kredyty, bo masz jakieś inne zobowiązania i nie możesz. Więc gdziekolwiek jesteś i pomyślisz nawet o tym miejscu, to masz bardzo negatywną wibrację, która wysyła określoną częstotliwość do ludzi, do miejsc, do zdarzeń i ludzie czują, że coś tu jest nie tak z tobą. Bo jest różnica. Okej, przypomnij sobie teraz sytuację. Kiedy byłeś super szczęśliwy, spełniony, radosny, może podskakiwałeś ze szczęścia. Co się wtedy wydarzyło? Zanim byłeś taki super szczęśliwy, radosny, co się wydarzyło? Miało miejsce jakieś wydarzenie. Gdybyś był w stanie sobie jeszcze przypomnieć, jak potem wyglądał twój dzień, czy twoje kolejne dni po tym super radosnym wydarzeniu. Na pewno były inne, jak są teraz, jeśli nie jesteś zadowolony ze swojego życia, bo to jest zupełnie inna energia, zupełnie inna częstotliwość. I tak, ty decydujesz o tym, jaka to jest częstotliwość, bo wszystko zaczyna się od myśli. I kwestia jest taka, co myślisz? Czy jesteś szczęśliwy teraz z, ze swojego życia? Czy czujesz radość na co dzień? Czy czujesz spełnienie? Czy jesteś zakochany? Czy czujesz miłość do kogoś? Może być nawet nienawiść. Chodzi po prostu o emocję, jaką, co wysyłasz. Bo to, co wysyłasz, to, no to, <laughs> to się odbija. Odbija się od ludzi, od e, przyrody, od wszystkiego i do ciebie wraca. Na jakiej zasadzie się odbija? Okej. Idziesz sobie, powiedzmy, do, na imprezę. Chcesz poznać fajnych ludzi, ale jesteś super niezadowolony, ponieważ masz beznadziejną pracę, e, ponieważ złapała cię policja dzisiaj, zapłaciłeś mandat, e, bo coś się tam posypało i masz totalnie beznadziejny nastrój. I idziesz na imprezę poznać ludzi. I co? Poznasz ich? Czy poznasz naprawdę fajnych ludzi, dzięki którym się będziesz czuł jeszcze lepiej? Nie sądzę.
A jaka będzie różnica, jeśli pójdziesz na tą imprezę w nastawieniu takim, jak miałeś, kiedy wydarzyło się coś super niesamowitego w twoim życiu, kiedy byłeś pełen szczęścia, pełen energii, pełen radości z jakiegoś powodu. Ja nie wiem z jakiego powodu, ale to jest kwestia twoja, żeby sobie przypomnieć takie e, okoliczności. Po co? Właśnie po to, żeby świadomie zacząć wywoływać określoną wibrację, określoną częstotliwość, która będzie przyciągać kolejne szczęśliwe, radosne zdarzenia. Przyciągać odpowiednich ludzi. To, jakich ludzi masz na co dzień. Czy to są ludzie, którzy sami wibrują tą wibracją, którą ty chciałbyś otrzymywać od innych? Czyli przypomina mi się, jak kiedyś byłem na plaży w Miami z dziesięć lat temu, może nie z dziesięć, ale opowiadałem o tym, jak jest tu gdzieś filmik w tym temacie, jak to jest, jeśli chcesz być mistrzem na przykład koszykówki. To jaka jest różnica, jeśli ty na co dzień zadawałbyś się z piłkarzami, jak chcesz być mistrzem koszykówki? A jaka byłaby różnica, jeśli zadawałbyś się z samymi najlepszymi koszykarzami, nie wiem, nawet w kraju czy na świecie? Więc jest różnica, czy zadajesz się z ludźmi, którzy są nastawieni na co, na to, na to, <laughs> na to, na co ty chcesz być nastawiony, na to, co ty chcesz osiągać, czy masz przypadkowe osoby, które no po prostu są. Albo nie tyle są, ale są, ale mówią o rzeczach, których nie chcesz słyszeć, o rzeczach, które cię dołują, o rzeczach, które cię nie napędzają, o rzeczach, które sprawiają, że nie rozwijasz się. Skąd brak sukcesu? Właśnie, kwestia ludzi, ale to są też miejsca. Popatrz, pojechałem dzisiaj specjalnie w, do takiego ładnego parku. Może w, w, na kamerze tego tak nie widać, jak ja to czuję tutaj naprawdę, ale chodzi o to, że ktoś włożył masę energii w to, żeby powstało coś tak e, pięknego, bo jest zielono, bo jest przyjemnie, bo jest woda, e, szumi, jest gdzie usiąść, jest gdzie odpocząć. Ludzie przychodzą tutaj dla relaksu. Jest to zupełnie inna atmosfera, gdybym poszedł do centrum Warszawy na Marszałkowską, jeszcze na przejście dla pieszych. Jeśli chcę coś tworzyć, jest różnica, czy tworzę to w takim miejscu, czy w centrum miasta na Marszałkowskiej, powiedzmy w Warszawie. Tak, miejsca mają też swoją wibrację, mają swój wpływ na to, jak ty się czujesz. Twoje miejsce pracy, twoje miejsce zamieszkania.
Ten e, samochód, gdzie mi tak wypominacie po ostatnim filmie, że o, mój samochód jest dobry. <laughs> Może twój samochód jest dobry. Może nie. Wibracja, energia. Zacznij, <laughs> dobra, <laughs> trudno wymóc, jak do tej pory o tym e, może nikt ci nie powiedział, może się nigdy nie e, zastanawiałeś, ale zastanów się, nie, napisz proszę, napisz proszę w komentarzu, co emitujesz. Czy zastanawiałeś się, a jeśli się nie zastanawiałeś, to teraz się zastanów, co emitujesz? O czym teraz myślisz? Jaka jest twoja wibracja? Czy to jest radość, czy to jest smutek, czy to jest chęć osiągnięcia czegoś, zdobycia? Jak zaczniesz się zastanawiać nad takimi rzeczami świadomie, bo wiesz, ja to dzisiaj nagram, może pomyślisz o tym jeden dzień, może dwa dni i zapomnisz, bo w międzyczasie zobaczysz pięćdziesiąt innych filmów, um, przeczytasz coś, zobaczysz coś i ci to zniknie. Więc jeśli chcesz naprawdę, żeby coś się wydarzyło, to zrób sobie z tego plan. Zrób sobie z tego plan na zasadzie wstajesz rano i zastanów się, czym chcę dzisiaj wibrować, jaką energię chcę wysyłać i jak, i, jak to do mnie wróci, co do mnie ma wrócić. Jeśli wydaje Ci się to wszystko jakieś totalnie od czapy nierealne, mogę Ci pojechać badaniami naukowymi, które są w tym temacie zrobione, bo zjawisko telepatii jest powszechnie znane. Myślę, że Ty też nie jeden raz miałeś jakieś przeczucie, że coś się wydarzy, albo patrz nawet to. Oglądasz mnie pewnie przez telefon, który nie jest podpięty do niczego. Czyli jest jakaś częstotliwość, jest jakaś energia, która wchodzi do niego i robi przekaz w postaci audio czy w postaci wideo. Dokładnie to samo jest, jak ty sobie to sam myślisz, tylko nie potrzebujesz do tego urządzenia. Dokładnie tak samo to działa. Wysyłasz częstotliwość, wysyłasz energię i to odbija się od miejsc, od rzeczy, od tego, co ma się wydarzyć. Więc zacznij w ten sposób planować swoją rzeczywistość. Obudzisz się rano, już teraz sobie zapisz, jak chcesz, żeby to wyglądało. Jaką masz emitować energię codziennie i przypominać sobie to cały czas. Dzięki.